Krystyna Rynkiewicz urodziła się 27 kwietnia 1946 roku w miejscowości Greven w Niemczech. Działaczka społeczna, absolwentka studiów polonistycznych na Uniwersytecie Wrocławskim, członek Towarzystwa Miłośników Ziemi Strzegomskiej i Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, prowadziła Koło Przyjaciół Dzieci, kierownik Środowiskowego Ogniska Wychowawczego TPD Iskierki w Strzegomiu, instruktor ZHP, komendant Hufca Strzegom oraz członek Komendy Chorągwi ZHP. Aktywny udział i zaangażowanie w sprawy społeczne towarzyszyły pani Krystynie Rynkiewicz przez całe życie. Już jako dziesięciolatka wstąpiła w szeregi Związku Harcerstwa Polskiego. Na studiach zdobyła pierwsze stopnie instruktorskie organizatora i przewodnika. Po przyjściu do pracy w szkole podstawowej nr 6 w Strzegomiu założyła drużynę harcerską oraz kontynuowała współpracę z już działającymi drużynami.
Strzegom, moje miasto. Przybyłam do niego w lipcu 1953 roku jako mała dziewczynka siedmioletnia i nie zapomnę nigdy turkotu wozu, którym jechałam przez rynek. Pierwszy raz w życiu zobaczyłam rynek miasta, dlatego że poprzednio mieszkałam na wsi pod Łodzią i tutaj właśnie, tak jak inni, przyjechałam na zachód z rodziną. W czasie naszego przejazdu przez miasto wszystko mnie interesowało. Takie wysokie domy, tak pięknie, takie duże miasto. Później przejechaliśmy dalej, ominęliśmy miasto, przejechaliśmy na Stawiska, a po drodze roszarnia, a tam sterty i właśnie pierwszy raz zobaczyłam takie jakieś drewniane domy, niepodobne do domów, a to były stogi konopi, lnu, czego też wcześniej nie miałam okazji zobaczyć. Na Stawiskach pierwszy raz w życiu zobaczyłam rzekę. To była Strzegomka i to było moje pierwsze wrażenie. Ale zanim dojechaliśmy do Strzegomia, w pociągu sylabizowałam nazwę miasta. Sy, ty, ry, zy, e, g, om. Co to za nazwa? Co to za miasto? I tak się zaczęła moja przygoda z miastem. Trwa 72 lata. Jestem z nim bardzo emocjonalnie związana. Tutaj chodziłam do szkoły, tu podjęłam pracę zawodową, stąd przeszłam na emeryturę i już prawie 30 lat jestem emerytką. Ale każdy dzień związany ze Strzegomiem jest dla mnie ważny, bliski i staram się swoją osobą cały czas temu miastu odpłacać za to, że stworzyło mi takie warunki do życia, do działania, że trafiłam tutaj na bardzo życzliwych ludzi.
I że dane mi jest tyle lat przeżyć właśnie w ich otoczeniu i że tu zostałam doceniona za swoją pracę.
Ważną kartą jej działalności społecznej jest wolontariat, praca na rzecz osób niepełnosprawnych. Wrażliwość na ludzką krzywdę rozwijała w niej mama, która całą wojnę spędziła na robotach w Niemczech i wiele wycierpiała. W 1993 roku Elżbieta Borys zaprosiła Krystynę Rynkiewicz do współpracy przy utworzeniu Koła Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych. Ponadto przez kilkanaście lat pełniła funkcję kuratora społecznego.
Mam przyjemność współpracować z Krysią nie tylko na niwie Związku Nauczycielstwa Polskiego, bo wcześniej żeśmy miały doskonałą współpracę w ramach Związku Harcerstwa Polskiego, podkreślam polskiego. Miałyśmy bardzo wiele udanych wspólnych akcji, przede wszystkim ukierunkowanych na dzieci i młodzież. Organizowałyśmy obozy harcerskie. Fantastycznie nam wyszło w Starkowie, na Wolinie. Wszystkie te miejsca, a potem w Wisełce. Wszystkie te miejsca oczywiście wynajdowała Krysia, bo Krysia jest specyficzną osobą, pełną energii, fantastycznie jeśli chodzi o sprawność organizacyjną sobie radzi i mobilizuje przy okazji wszystkich dookoła do wspólnego działania. Nikt inny jak ona nie zasłużył sobie na właśnie miano honorowej obywatelki Strzegomia, ponieważ całe swoje życie dorosłe poświęciła przede wszystkim dzieciom i młodzieży, jak również i dorosłym. W tej chwili Krysia u nas pełni funkcję prezeski sekcji emerytów i rencistów w ramach naszego związku. Organizuje tutaj fantastyczne spotkania. 15 teraz października będziemy mieli kolejnego grilla poświęconego emerytkom naszym i nie tylko, bo oczywiście zapraszamy również i przyjaciół do uczestnictwa w takich wspólnych spotkaniach. Organizuje wycieczki, wyjazdy na koncerty w różnorakie miejsca i z różnorakim repertuarem. Także naprawdę wachlarz działania Krysi jest tak szeroki, że trudno by było to zmieścić w jednym czy dwóch zdaniach. Jestem pełna podziwu dla niej i cieszę się, że mogę też czerpać z jej energii, bo ona się nią dzieli naprawdę ze wszystkimi naokoło.
Osobną kartę działalności społecznej pani Krystyny Rynkiewicz stanowi dziennikarstwo. Z chwilą powstania Gazety Strzegomskiej włączyła się w jej współredagowanie. Po przejściu na emeryturę otrzymała propozycję zatrudnienia w Urzędzie Miejskim w Strzegomiu w charakterze referenta redagującego Biuletyn Samorządowy. Od 1964 roku pani Krystyna Rynkiewicz należała do studenckich organizacji młodzieżowych, a w latach późniejszych wspierała swym doświadczeniem różne akcje młodzieżowe w byłym województwie wałbrzyskim. Od 1964 roku należała również do Związku Nauczycielstwa Polskiego. Ważnym rozdziałem w życiu Krystyny Rynkiewicz jest praca w Towarzystwie Miłośników Ziemi Strzegomskiej.
Krystyna Rynkiewicz jest członkiem naszego towarzystwa. Można powiedzieć o tej osobie bardzo wiele, ale przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jest aktywna, przyjacielska, bardzo miłą osobą, bardzo kulturalną, która udziela się nie tylko dla towarzystwa, ale również dla poszczególnych członków naszej organizacji. Krystyna Rynkiewicz jako honorowy obywatel Strzegomia to jest bardzo piękny i zasłużony tytuł, który jest nie tylko dumą i honorem dla niej osobiście, ale również dla naszej organizacji. Trzymamy kciuki za jej dotychczasowe osiągnięcia, ale również za to, co będzie w przyszłości. Życzymy jej wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności i Krysia, trzymaj się.
Ogromną pasją pani Krystyny Rynkiewicz jest podróżowanie. Zaczęło się od wyjazdów na kolonie letnie, obozów, wycieczek szkolnych, rajdów studenckich i harcerskich. Potem w trakcie pracy zawodowej już od 1965 roku pracowała jako wychowawczyni na koloniach, obozach i zimowiskach. Organizowała także wyjazdy zagraniczne oraz wymianę z młodzieżą czeską i niemiecką.
W toku mojej 30-letniej pracy pedagogicznej udało mi się spotkać bardzo wspaniałych ludzi, oddanych sprawie. My, nauczyciele, oprócz tego, że prawie od rana do wieczora byliśmy zajęci szkołą, a ja jako polonistka stosami zeszytów, to jeszcze znajdowaliśmy czas na pracę społeczną. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze to modne, ale jestem bardzo wdzięczna moim koleżankom, które nie szczędziły czasu, jeździły na wycieczki z uczniami, prowadziły drużyny zuchowe, harcerskie, działałyśmy w różnych organizacjach, bo tylko wystarczyło polecenie dyrektora szkoły i żadna z nas nie opierała się. Zbierałyśmy składki na SWOS w Szóstce, miałyśmy taką organizację. Prowadziłyśmy koło PTSM-u, bo chciałyśmy, żeby dzieci po Polsce pojeździły i to w jak najtańszy sposób. Organizowałyśmy wycieczki szlakiem pisarzy polskich, szlakiem Kopernika. Zawsze miałam wspaniałe koleżanki, które Nie patrzyły na to, czy im ktoś za godzinę zapłaci, czy nie. Jechały, żeby dzieci się cieszyły. A i dzieci były bardzo szczęśliwe. Pani Krysiu, jedziemy pociągiem? Pociągiem, dobrze, pociągiem. Nie bałyśmy się odpowiedzialności za te dzieci, pokazałyśmy im Polskę. A nawet udało nam się pojechać kilka razy za granicę. Z moimi uczniami byłam i w Berlinie pod Bramą Brandenburską, i w Dreźnie na 10-dniowym obozie, i w Pradze na 10-dniowym obozie, mimo że to jeszcze były komunistyczne czasy. My również gościliśmy młodzież z innych krajów. Współpracowaliśmy z harcerzami czeskimi i niemieckimi. I dzięki temu te kraje stały nam się bliższe, a dzieci do dzisiaj wspominają. Te moje dzieci, które tak pokochałam w szkole, to dzisiaj już 50-paroletnie osoby i bardzo chętnie spotykamy się. Mam taką klasę, która i po 40 latach chciała się ze mną spotkać i już było to trzecie nasze spotkanie. Kiedy na ulicy mijam kogoś, Pani Krysiu, nie poznaje mnie Pani? No nie zawsze poznaję, ale cieszę się, że mnie jeszcze ktoś poznał. Także bardzo dziękuję za te wszystkie lata współpracy. Oprócz nauczycieli udało mi się poznać jeszcze inne wspaniałe osoby. Natrafiłam na bardzo wspaniałych ludzi, którzy działali w Radzie Przyjaciół Harcerstwa. To byli dyrektorzy szkół, naczelnicy miasta, burmistrzowie. Bardzo życzliwie zawsze byłam przyjmowana przez urzędników naszego urzędu. Gdziekolwiek weszłam, zawsze wszystkie sprawy bardzo serdecznie były przyjmowane i tak jest do dzisiaj. I za to chciałam serdecznie podziękować. Wśród mieszkańców Strzegomia bardzo sobie ceniłam znajomość z panem Walentym Wyrwą i z Amandą Rożańską. Amandę poznałam, kiedy uczyłam w szkole przyzakładowej w Jaroszowie i ona również wtedy namówiła mnie, żebyśmy właśnie zaczęły współpracować i żeby coś zrobić dla miasta. Bardzo bolała ją sprawa klasztoru. Od tego zaczęła się nasza współpraca, tworzenie Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Strzegomskiej. Ale to już osobny rozdział i osobna historia.
W latach 90. nawiązała współpracę z organizacją włoską Storie del Greco. W ramach współpracy z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci gościła delegację pedagogów, a w drodze rewanżu członkowie towarzystwa jeździli do Italii na spotkania z działaczami tej organizacji.
Pani Krystyna Rynkiewicz była również inicjatorką współpracy Strzegomia z włoskimi miastami w ramach tzw. Gemellaggio Città. Od 1993 roku jest pilotką wycieczek krajowych i zagranicznych. Za swoją działalność edukacyjno-społeczną pani Krystyna otrzymała wiele wyróżnień i odznaczeń.
Jestem osobą doświadczoną, bardzo dużo podróżuję. Poznałam całą Europę, zjeździłam całą Polskę, poznałam wiele ciekawych osób. Jestem wdzięczna losowi, że dane mi jest przeżyć w pokoju. Reprezentuję pokolenie, które nie zna wojny. Urodziłam się tuż po wojnie i teraz prawie 80-letnia kobieta jeszcze żyje w pokoju i nim się cieszy. Chciałabym życzyć wszystkim pokoleniom, żeby właśnie jak ja miały taką możliwość w pokoju doczekać starości, patrzeć, jak dorastają dzieci, wnuki. Ja również jestem dumna z moich wnuków. Jeden jest prawnikiem, drugi jest inżynierem, wnuczka studiuje psychologię. Mam nadzieję, że ich życie potoczy się równie dobrze jak moje. Chciałabym, żeby żyło im się o wiele łatwiej niż ja miałam do szkoły pod górkę. Także życzę wszystkim mieszkańcom Strzegomia, żeby cieszyli się tym miastem. Wielu mieszkańców już niestety nie ma wśród nas, ale nie możemy o nich zapominać. Kiedy spacerujemy alejkami cmentarza, popatrzmy na te nazwiska, które tam zostały na tych tablicach uwiecznione. To są ludzie, którzy budowali Strzegom, tutaj odgruzowywali, wznosili pierwsze domy. To im zawdzięczamy w dużej mierze to, jak miasto dzisiaj wygląda. Kontynuujmy to, co udało nam się osiągnąć.